Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Undertale. Tak, kolejny fangame, tym razem clickertale. Na chwilę odkładamy Bonetail, które będzie jutro. E, tak, na jutro nagram, na dzisiaj mam dwa filmy i pierwszym będzie film z Undertale. Właśnie clickertale, okej, już się powtarzam. Także powiem tak, sprawdzimy sobie, jak to wygląda. Dużo osób z was mi to polecało, znajomi też mi polecali, że rzeczywiście wychodzi już trzecia część, chyba wyszła już trzecia część clickertale, a ja nawet w pierwszą nie grałem. No i sobie dzisiaj zagramy. Generalnie mamy tutaj Sansa, który podąża oczami. Tak, sprawdza, co my chcemy kliknąć. No a my najpewniej klikniemy nowa gra, no bo co mamy zrobić? Zobaczmy, jak wygląda, jak Secret Boss. Ja... Jak ja nawet nie, nic nie kliknąłem, nie... <laughs> O co chodzi? Wiem, że twórca dodał tutaj właśnie takie sekretne walki podczas klikania, ale dlaczego dostałem bossa na samym początku? Ja nawet nie zdążyłem kliknąć, zapoznać się z grą. I co ja mam tu robić niby? H P. A nie wiem ile. Czas. Aha, czyli muszę przeżyć i co? Mam ją klikać? Nie wiem, jak klikam, to mam pewnie oczy już wysiadają mi też. Nie wiem, co powinienem tutaj zrobić. To H P jakoś tak dziwnie spada. Dobra, spróbujmy ją poklikać. Może rzeczywiście o to tutaj chodzi. Um, wiecie co? Chyba powoli zaczynam to kumać. Możliwe, że chodzi tutaj o to, że im więcej ją klikamy, no to te H P jej spada, ale mamy na to tylko dwie minuty, więc po prostu to przeczekam i przejdziemy do, <laughs> do gierki. Po prostu poklikamy sobie na spokojnie, bo nie ma szansy, żebym ja ją tutaj sam teraz wyklikał. Tak, ona ma dosłownie miliard H P. Miała miliard, nawet chyba więcej niż miliard. Nie wiem, te liczby są ogromne. I nie było szans, żebym ja to zrobił. Okej, teraz możemy sobie na spokojnie poklikać. Będziemy pewnie mogli kupić coś. Czy można tu gdzieś coś kupić? Czy ja jeszcze nie mogę? O, mogę, okej. Neutral pack, czyli możemy sobie jakieś paczki tutaj kupić. Dobra, podziękuję. Um, sprawdźmy jeszcze, co jest tutaj. Okej, mamy to, co mówiłem. E, dwa e, kliki, okej. W sensie, jak klikniemy, to mamy jakby dwa obrażenia zadajemy. Dwa razy nam klika. Także Frisk musimy kupić za chwilę. I to będzie taki nasz pierwszy boost. Mamy też tutaj, rozumiem... Tak, klikanie w tle, czyli Toriel, Alphys, wszystkie inne tutaj postacie klikają nam w tle i o to mi chodziło, że gdybym miał tutaj wykupione <laughs> jakieś postacie, to może bym pokonał tą Undyne. Ale w momencie, kiedy ona ma miliard i, i ja po prostu jestem rzucony w walkę z nią na samym początku, to jak, jak, jak ten twórca to widział? W sensie pewnie nikt się tego nie spodziewał. Wiecie, o co chodzi. Kupmy Frisk. Mamy achievement. The start. Yy, odblokowałeś Frisk. No, cieszę się.
A, czyli ona nam daje dwa, my mamy jeden, to trzy. Po trzy teraz klikamy. Bardzo spoko. Wiecie, typowa zasada działania jak w każdym klikerze, z tym, że mamy tutaj bardzo fajną muzyczkę w tle. No trzeba przyznać. E, oczywiście, jeżeli wam się film spodoba, to możecie ocenić go łapką w górę. To będzie więcej Clickertale'a, nawet kolejne części. To wiecie, chcę po prostu zobaczyć, czy wam się to podoba. I naprawdę <laughs> nie spodziewałem się walki z Undyne z miliardem H P. Może nawet więcej tam było, nie wiem już naprawdę. Nie spodziewałem się walki na samym początku. Frisk możemy ulepszyć, ale ja myślę, że na początku weźmiemy sobie chociaż tak, no wiecie, Papyrusa i Toriel zdobędziemy, żeby sobie tam klikali razem z nami. Także tysiąc musimy teraz dobić, lecimy po tysiaczka i będziemy mieli Toriel obok siebie. Fajnie, że tutaj te postacie są stawiane w tym tle. E, tak, nie jestem zalogowany, ale to w niczym nam nie przeszkadza jak coś. Autosave. Dobra, fajnie, że autosave'y są. Wtedy możemy po prostu dać na continue, no i dalej lecieć w tą piękną zabawę. Fajnie mi się klika, czekajcie, może... O, patrzcie, jak się odpalę. Widzicie to? <laughs> Jakbym chciał, to bym naprawdę szybko mógł poklikać. Wiem, że słyszycie myszkę, to ja niestety tego nie potrafię wyciszyć aż na tyle. Achievement, my child. Tak, i teraz nam Toriel klika razem z nami. W sensie chciałbym wyciszyć, ale ten mój mikrofon naprawdę mocno zbiera. Zresztą słyszycie zawsze klawiaturę, jak gram. Tym razem nie, no bo nie jest tutaj potrzebna. I mam nadzieję, że wam to tak nie przeszkadza. Dużo osób pisało, że dźwięk mojej klawiatury nawet ich uspokaja, także no nie wiem, co kto lubi, jak, jak wam się to podoba, to ja się cieszę. Ewentualnie będę musiał pomyśleć nad jakimś wyciszeniem w przyszłości. No i takie problemy youtubera właśnie, widzicie, no. E, tak, no gadam o... <laughs> o czymkolwiek. W, w trakcie klikania możemy po prostu sobie, wiecie, porozmawiać. Zdobędziemy jeszcze Papyrusa, żeby nam klikał tutaj więcej, czyli dwa i pół tysiąca jest naszym celem. Po zdobyciu dwa i pół tysiąca będziemy mieli już trzy postacie w tle. One będą sobie klikały, znaczy te dwie, a Frisk będzie nam dawała więcej klików, także jeszcze Frisk będziemy ulepszali. Czekajcie, gdybym to zrobił teraz... Dobra, weźmy jeszcze raz Frisk i teraz będziemy mieli więcej, zobaczcie. No idzie to naprawdę szybciej, także opłaca się ulepszać nasze kliki. No bo to jest dwa per klik, także naprawdę dużo, jak widzicie. I szybciej zdobędziemy Papyrusa i resztę postaci. Także ja spróbuję w tym odcinku zdobyć ile mogę, tak myślę z trzy, cztery, może do pięciu. Jak wam się spodoba <laughs> ten fangame, dacie dużo łapek, to oczywiście... Znaczy dużo łapek, żebym wiedział, czy wam się podoba. Możecie też napisać komentarz, to mi obojętne. Chcę wiedzieć, czy po prostu warto kontynuować granie w to. Oczywiście będę to przycinał też później, wiecie, teraz tak więcej mówię. Nie hehe. <laughs> Tak, to jest to, co zawsze, z czego zawsze się śmiałem, jak grałem. Co jest kolejne? Undyne za pięć tysięcy. Undyne, która nam spuściła lanie na samym początku. Czekajcie, ile miałem do Frisk? cztery tysiące trzysta. A coś na dole jeszcze jest chyba. A, to są chyba walki do wzięcia. A co jak wezmę Tem Shop na przykład? Halo? A, to muzyka jest! Dobra, wiecie co? Co by tu dać, co by tu dać? Megalowania? Nie, a psz, takie wiecie, już przereklamowane.
Hmm. Megala... Megalomoira. Okej, to, to jest creepy. Megolowonio, nie, tylko nie to. Ja podziękuję. Ja podziękuję, dziękuję. Bardzo ładne wykonanie, ale może nie tym razem. Weźmy sobie Napstabluka, bo to jest taka miła muzyczka. Nie wiem, bardzo lubię muzykę od Napstabluka. Nie wiem jak wy, ale świetnie to brzmi. Do pięciu tysięcy lecimy. Dobra, klikam szybciutko. A, paluszek tutaj szybki. Dawaj, dawaj, Merez, pokaż, jak potrafisz szybko klikać. I mówię, w następnych odcinkach będę wam to jakoś, wiecie, fajnie przycinał. Bo to pewnie będzie dłużej trwało. To, że teraz dużo mówię i, i jakoś z wami <laughs> rozmawiam, to, to dlatego nie ma sensu przycinać. Ale ogólnie, uwaga! cztery tysiące siedemset, cztery tysiące osiemset, cztery tysiące dziewięćset i pięć tysięcy. Lecimy po Undyne. E, to nie tutaj. Na górę. Undyne, siemka, witam w ekipie. Hero. Tak, ona jest tutaj bohaterem. No i możemy klikać dalej. Po ile w ogóle trzeba? tysiąc siedemset, trzy tysiące i sześć. Dobra, ja bym na początek ulepszył siebie, a później ulepszałbym te kliki w tle. Ewentualnie jeden klik w tle. Nie, najpierw siebie, żeby więcej po prostu klikać, bo ja tutaj szybki palec mam, także wiecie. Patrzcie, jak szybciutko sobie poklikam. Za ile była Frisk? cztery tysiące trzysta. Dobra, to jeszcze ją ulepszymy. Na tym nagraniu na pewno. Lecimy. cztery tysiące trzysta. Dobra. Dawaj mi tu więcej klików. I patrzcie, jak teraz fajnie idzie. No i to jest właśnie to. Oczywiście nie można zapomnieć o tych efektach w tle, czyli klikaniu przez Papyrusa, Toriel czy też Undyne. No bo to, to może być słabe. Później siedemnaście tysięcy mamy za kolejną Frisk, tak, żeby klikać o wiele więcej. Już nie wiem nawet ile dokładnie tutaj klikamy. Aczkolwiek na pewno są to ogromne liczby, tak? Weźmy Toriel. Zawsze to coś da. Możemy sobie wziąć jeszcze Papyrusa ulepszyć, tak na drugie poziomy ich wbiję. Jeszcze Undyne bym ulepszył. I generalnie wiecie, już zabawa będzie coraz lepsza. Podoba mi się to serce z tymi <laughs> cyframi. Naprawdę świetnie to wygląda. Także naprawdę, no jestem ciekaw, jak to przyjmiecie. Może weźmy sobie kolejną muzyczkę. Tak, Metatona, która też jest bardzo fajna. Tym bardziej, że no już się nasłuchaliśmy na Napstabluka, skończył się <laughs> soundtrack i się zapętlił. sześć siedemset, dobra, i Undyne. Mamy na drugie poziomy wszystko, prócz Frisk. Możemy zdobyć jeszcze Alphys. Dobra, to musimy Alphys zdobyć. Zawsze wiem, że w tych klikerach, jak się kupuje nową postać, to ona daje mega boosta. Później ulepszanie tego jest... Też często robiłem taką taktykę, że kupowałem, wiecie, każdą postać nową i dopiero później ulepszałem te poprzednie, jakby... Te poprzednie boosty. W sensie ulepszałem poprzednie postacie, czy to były jakieś przedmioty, no nieważne. W każdym razie na początek leciałem zawsze po te nowe... O, proszę bardzo. <laughs> Anime jest prawdziwe, to, to niezły achievement. I patrzcie, jak teraz klika. Ja nawet nie klikam, a to leci mega szybko. Ile jest za kolejną postać? dwadzieścia tysięcy za Metatona. Lećmy w to. Lećmy w to, może się uda w tym odcinku dobić. Dlaczego by nie?
Później możemy zrobić sobie jeszcze odcinek z jakiegoś, wiecie, takiego bicia rekordu, albo jakiegoś fighta, albo jakiejś walki. Rozwaliło mnie to z tą Undyne. Pierwsza walka od razu, zero, zero kliknięć w ogóle, niezaznajomiony, niezaznajomiony z grą, zero boostów i od razu się bij. Oh yes. Okej. Mamy Metatona, który nam tu na pewno zboostuje nasze kliki. Możemy sobie teraz nawet kupić, a nie, jeszcze Alphys nie możemy kupić. Gdybym kupił ulepszenie dla Alphys, hmm. Kupmy to, będzie szybciej. Ile na następną postać? pięćdziesiąt tysięcy na Sansa. No to musi być Sans w tym odcinku, lecimy po niego. Uwaga. Klikaj Merez, klikaj. A ile było za Frisk w ogóle, żebym to sobie ulepszył? O, dobra, będę więcej bił. Lecimy, lecimy. Serduszko tutaj w totalnym rytmie. Naprawdę, soundtrack Metatona też mi się mega podoba. pięćdziesiąt tysięcy. Bierzemy Sansa. Sans. No i z Sansem na pewno pójdzie o wiele, wiele łatwiej. Ten koleżka tutaj stojący pod sercem. O, no i mamy znowu jakiegoś fighta. Annoying Doga tutaj widzę. Tak, są takie nagłe walki podczas klikania, co mi się mega podoba. I w następnych wersjach Clickertale jest podobno jeszcze ciekawiej, bo jest więcej rzeczy. Czy ja go mam bić? Siema, Annoying Dog. Jakby no, ja lubię piesków bić, więc nie wiem, czy powinienem cię bić, ale... Może mi coś dasz. Nie podoba mi się to, że muszę cię bić, panie Annoying Dog. No nie, on smutny jest. Może rzeczywiście nie powinienem był klikać. Chyba że mnie teraz zabije, wiecie, tak nagle, takie zrobi ła i elo. I po merezie. O nie, jestem potworem, zabiłem Annoying Doga. Jak dobijemy milion, to myślę, że skończymy ten odcinek kupując Asgora, żeby to nie był taki smutny akcent, że zabiłem Annoying Doga. Kurczę, weźmy sobie, może wykupmy tutaj ich. Dobra, i teraz lecimy po milion. Więcej kliknięć to tym lepiej, co nie? Chociaż też z drugiej strony nie wiem, czy jakbym go nie klikał, to czy on by nie stał mi na ekranie, wiecie, cały czas i po prostu mnie irytował. W końcu jest to Annoying Dog, więc no generalnie mogło być i tak. Może mi ktoś powiedzieć, jak grał i, i czy go zabił, czy nie. Bo jestem ciekaw tej drugiej wersji. Na pewno jest mi przykro, że go zabiłem, tak po prostu, no. Znając siebie, no głupio mi. Ale dobra, no trudno, tak zrobiłem. To tylko gra, spokojnie, Merez, ten piesek żyje. No mercy for Asgore. Jak to no mercy? Totalnie. Totalne mercy dla Asgora. Asgore to najlepszy kumpel. Dobra, jeszcze poklikam na koniec i tym zakończymy ten odcinek, także dziękuję wam za wysłuchanie. Błagam, nie bijcie mnie. Dobrze, tak więc skończymy to nagranie. Czy coś tu jeszcze jest? Nie, tutaj mieliśmy te paki. Na koniec mogę jeszcze ulepszyć sobie tutaj troszeczkę moich ziomków. O, proszę bardzo. No i nabijamy. A, zapomniałem się pożegnać. To, to, to cześć widzowie, trzymajcie się do następnego filmu.